Na logikę. Odcinek pierwszy. Modlitwa. Jeśli zakładamy, że Bóg ma swój plan, czyli jak to mówią wierzący, wszystko dzieje się według boskiego planu, zakładamy też, że ów Bóg jest nieomylny. To co chcemy osiągnąć, modląc się? Jeśli pragniemy czegoś, co już jest w boskich planach, to modlimy się niepotrzebnie. Owo coś i tak się wydarzy bez naszych modlitw, bo Bóg to kiedyś zaplanował, a teraz wprowadzi w życie. Natomiast co jeśli modlimy się o coś, czego nie ma w boskim planie? To czy Bóg zmieni zdanie i zmodyfikuje swój boski plan tylko dla nas? Przyznałby się wtedy do błędu, do pomyłki w swoim wspaniałym boskim planie. Także również w tym przypadku modlimy się nadaremnie, ponieważ spełnienie naszej modlitwy jest wbrew boskiemu planowi. Poza tym, jakby tak Bóg zaczął zmieniać swój plan, to co by zrobił, gdyby dwie osoby modliły się o wykluczające się rzeczy? Na przykład jedni modlą się o wygraną swojego zespołu w danym meczu, a inni modlą się o przegraną tego samego zespołu. Co ten biedny Bóg ma zrobić? Ma ich policzyć i porównać liczbę łapek w górę?